Cześć, z tej strony Filip, a to jest czwarty odcinek z serii Hashtag Sokół od Nowa. I dzisiaj po meczu z Polonią Lidzbark Warmiński. No, no przegrany niestety sparing sześć do dwóch, ale no, no pierwsza połowa no na plus, na pewno. No druga już gorsza, ale no też trzeba pamiętać, że no drużyna jest w budowie, też grało dużo młodych piłkarzy, więc no, ale też z <clears throat> takich rzeczy, no to też będą transfery. No w zasadzie trzy potwierdzone transfery nowe od właśnie ostatniego odcinka, czyli tak, Igor Szczepański to jest transfer, który wydarzył się po nagraniu odcinka właśnie, jako pierwszy. I tak. No na pewno to jest ciekawy zawodnik, lewonożny, dobry na pewno przegląd pola, bo ja pamiętam, jak byłem na meczu Konstraktu Lubawa w poprzednim sezonie właśnie. Nie tak dawno w sumie, bo to było w, na początku maja. To na początku maja, jak grali z Kormoran, z Kormoranem Zwierzewo, no to naprawdę on tam się dobrze prezentował w tym meczu. O właśnie. Tak, no z też nowych twarzy, z nowych zawodników potwierdzonych. No to Rafał Chełmiński to jest bramkarz ściągnięty z Barkasa Cerknicko. On też był po poprzedniej rundzie wypożyczony z Barkasa do Błękitnych Stare Pole, ale on też ma przeszłość czwartoligową między innymi, gdyż grał on między innymi w Błękitnych Orneta, też w Mamrach Giżycko. Oprócz tego też tam grał między innymi w Węgorii Węgorzewo. <clears throat> Z takich klubów ciekawszych. I jeszcze Maciej Dwórznik. To jest zawodnik, co ciekawe, wypożyczony z Płomienia Turznica. To jest naprawdę ciekawy zawodnik. No, myślę, że no, on będzie naprawdę dobrym wzmocnieniem lewej obrony. Też potencjalnie by mógł grać na przykład w środku pola, czy to też na prawej, bo z tego co kojarzę, to jest mimo wszystko chyba zawodnik prawonożny, ale co do tego pewny nie jestem, ale coś, coś mi się tak kojarzy właśnie. I Tak, jeżeli chodzi też o piłkarzy testowanych w tym meczu, o to jest część, których no po prostu no o personal, personaliów nie znam po prostu, ale też są, którzy oczywiście, których oczywiście znam personalia. I tak, no oczywiście ten Korbus testowany z M K S-u Jeziorany, on raczej przyjdzie chyba, tak, tak mi się wydaje. Patrząc na to, że no, na tygodniu strzelili. On grał w tym meczu w ogóle na środku obrony, więc no taki no niezbyt wysoki zawodnik, ale no na środku obrony zagrał właśnie w tym meczu. A też z testowanych, no to Adam Wityczyn z Kormorana Bynowo. To co ciekawe, mój znajomy jest, więc no pozdrawiam Witego. To jest naprawdę ciekawy zawodnik, środkowy pomocnik, no o, tam naprawdę w Kormoranie się wyróżniał, mimo tego, że spadli z A-klasy, to on naprawdę fajnie się prezentował. To jest zawodnik z rocznika zero sześć, z tego co kojarzę właśnie, z tego co pamiętam. <clears throat> I jeszcze z testowanych był nie tak dawno grający w Huraganie Morąg Karol Styś. To jest też ciekawy zawodnik, bo doświadczony, między innymi grał właśnie w Huraganie Morąg, też był, z tego co pamiętam, chyba w Concordii Elbląg. Ale muszę się upewnić, ale też z takich klubów, no to Olimpia Elbląg też, a który w ogóle jest wychowankiem. Chwila, chwila, chwila. Bo... Tak, był w Concordii też, oprócz tego takie kluby jak Zatoka Braniewo, Barka, Barka Stolkmicko, Wieżyca Pelplin, Gedania Gdańsk. To jest Pomezania? Ta Pomezania Malbork. Powiśle Dzierzgoń też z takich klubów, Kaszuba Kościerzyna. <clears throat> Więc no kilka naprawdę takich no, klubów ciekawych. W karierze Karola było no doświadczenie właśnie, czy to czwartoligowe, czy to trzecioligowe. No też właśnie grał w drugiej lidze, więc no. <clears throat> I tak, no też z juniorów, którzy grali w tym meczu, no to tak, Paweł Kulpa, też Maciej Czajkowski, Karol Łukasiak, Dominik Kwietniewski, z takich, co na pewno grali, bo no Do, do nich to na pewno jestem pewien, że oni byli w tym meczu właśnie. No i tak, no też byli ogólnie nie tak dawno na treningu zawodnicy no nowi, patrząc na po prostu personalia. Z juniorów no to byli Olek Spataro, a także Kasper Kergola z nowych właśnie juniorów, a z testowanych był Amadeusz Witt z Iskry Smykówko, chyba właśnie. Witt, bo o tak mi się właśnie twarz skojarzyła bardzo, plus jeszcze tak budowa właśnie z nim. Plus jeszcze w treningu uczestniczył testowany nie tak dawno w G K S-ie Wikielec Mateusz Błaut. Zawodnik, który w, w właśnie poprzedniej rundzie grał u nas i trenował właśnie z nami. I to by było w sumie <laughs> ciekawe, gdyby no Błaucik tutaj no, no postanowił zostać, bo to naprawdę by było mega wzmocnienie środka obrony. <clears throat> Tak osobiście według mnie. Bo to naprawdę jest no, zawodnik, który no, poczynił wielki progres, patrząc na właśnie ten no, poprzedni sezon. No, w szczególności to, jak się poprawił, no, wchodząc coraz bardziej w rundę wiosenną. To naprawdę on no, mega się rozwinął przez właśnie ten czas. Dobra, to w sumie przejdę do meczu. To tak, no w zasadzie no zaczęliśmy słabo, bo od straconej bramki tam no niestety strzelcem gola zawodnik Siergiej Gurow, dokładnie. No właśnie nie byłem pewny, czy to właśnie Gurow strzelił. Ale właśnie on. I no to było jakoś na początku meczu od razu. Później strzeliliśmy dwa gole w pierwszej połowie właśnie.
<clears throat> Najpierw Paweł Kulpa, później Maciej Czajkowski, czyli właśnie nasi dwa juniorzy, wychowankowie, więc no fajnie. No dodatkowo też e, niedługo właśnie Sokół ma ogłosić juniorów, którzy zostaną włączeni do pierwszej drużyny i właśnie myślę, że tacy zawodnicy jak Kulpa czy Czajkowski, no to właśnie zostaną włączeni. Podobnie Sytniewski czy Łukasiak według mnie, tak osobiście. <clears throat> Bo to są naprawdę juniorzy tacy według mnie no ciekawi. I myślę, że no o, naprawdę byliby, no o, można powiedzieć nawet kluczowymi młodzieżowcami. No w szczególności Paweł Kulpa według mnie, bo naprawdę chłopak no już w sparingach zimowych fajnie się prezentował i myślę, że no Paweł naprawdę ma szansę się rozwinąć tutaj u nas w pierwszej drużynie. No i naprawdę to by było fajne, gdyby właśnie Paweł był no jednym z dwóch podstawowych młodzieżowców, bo chyba jest wymóg dwóch młodzieżowców, z tego co kojarzę, w okręgówce, ale nie jestem co do tego pewny, ale, ale właśnie coś mi się tak wydaje, że jest tak samo jak w wyższych ligach właśnie, bo wiem, że o ta klasa na pewno jest wymóg właśnie młodzieżowców, więc no, tylko nie jestem pewny w jakiej liczbie. <clears throat> Czy to właśnie dwóch, czy jeden. No, też mieliśmy okazję, żeby podwyższyć wynik w pierwszej połowie, jednak no, Paweł Kulpa nie wykorzystał idealnej okazji sam na sam i strzelił obok bramki. No a później druga połowa, no to koncert w wykonaniu Poli, Polonii Lidzbark też, no dużo testowanych właśnie piłkarzy, dużo młodzieży, no i po kolei Krystian Oleszko, Wojciech Dziemidowicz, Krystian Oleszko po raz drugi, i, no i dwa gole Siergieja Górowa, który zaliczył hat-tricka w tym meczu. No i skończyło się właśnie sześć do dwóch. Tam dwa gole w postach fragmentach gry, też był gol z rzutu karnego. No niezbyt popisał się Piotrek Sikora w drugiej połowie, ale też no zawodnicy z linii obronnej właśnie No, w zasadzie, no wiadomo, no czasu jest mało do budowy tej kadry, no ale jednak no musimy brać no takich no jakościowych piłkarzy, patrząc na właśnie w szczególności sparing z Polonią, no mimo wszystko, bo <clears throat> o jednak, no wiadomo, że to jest drużyna z czołówki czwartej ligi i w szczególności no, że oni no, naprawdę mają mocną ekipę. No bo tacy zawodnicy jak na przykład Piotrek Karłowicz, czy to Sergiej Górow właśnie, o też właśnie Krystian Oleszko, Wojtek Dziemidowicz, Kamil Dajnowski też na przykład, Rafał Maciążek, Cezary Sobolewski też na przykład. No to są naprawdę ciekawe nazwiska. I, i na pewno niektórzy no to są no nawet powyżej umiejętnościami no czwartej ligi. I tak, jeszcze z takich, bo chciałem powiedzieć, to członek zarządu plus jeszcze no, członek sztabu szkoleniowego Sokoła, czyli Bartek Bukowski, no, napisał w, pod poprzednim odcinkiem w komentarzu, żebym dał mu jakiś kontakt do siebie. No, dałem maila i Facebooka po prostu i, i tak no nic, nic mi w ogóle nie przyszło tak na maila, czy, czy to właśnie na Messengera. Jeżeli coś przyszło na Messengera, to nie wiem, bo Messenger jest w ogóle tak zrypany, że no, od pewnego czasu no, nie daje w ogóle e, powiadomień czasami właśnie e, o wiadomościach. E, więc no, jak coś, to o, proszę na maila ogólnie pisać, jak, jakby co. Tak więc no, w zasadzie nie pozostało mi nic innego, jak po prostu się no pożegnać. Tak więc do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, narka.